To jest tak, że my nie dość, że mielibyśmy, gdybyśmy korzystali z węgla, który jest w Polsce tutaj, tak? To nie dość, że mielibyśmy najtańszą energię w Europie, to jeszcze sprzedawalibyśmy teraz wszędzie i moglibyśmy być po prostu bogatym narodem. O to chodzi, spokojnie.
Dobra.
Spokojnie, panowie.
Gorzej jest niż za komuny było. Ja za komuny lepiej miałam niż teraz.
Brawo. Brawo. Brawo.
Teraz ja jestem szykanowana w Szczecinie. Z czego pan się śmieje? Pan sam mnie szykanuje w internecie.
Brawo. Ale polo.
Przynajmniej państwa. To, to ja przyznaję panu, że oczywiście też głosowałem na prezydenta i jest mi z tego powodu, dlatego, że
Witamy ze Szczecina spod Wydziału Ekonomii, Finansów i Zarządzania. Wchodzimy na spotkanie z europosłem Jakim. Wolni Zjednoczeni Zachodniopomorskie, Zachodnia Wataha. Udostępniajcie i lajkujcie. Może uda nam się zadać kilka pytań. Mamy parę.
Pana Patryka Jakiego? Zawsze byliśmy inni od Niemców. Byliśmy od nich lepsi. Zawsze. Tylko dlatego, że to akurat nam do głowy nie przyszło, żeby palić Żydów w piecach, to nie tylko dlatego. Ale dlatego, że to, ale, ale, ale dlatego też, proszę państwa, że no my, my byliśmy zawsze, Polacy zawsze byli inni na jeszcze w takim bieżącym przykładzie państwu pokażę. Że to, co te, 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 te ponad tysiąc lat polskiej historii, że to jest taka, to jest krew, która dalej w nas płynie. I pokażę państwu inny przykład. No jest wojna na Ukrainie i, no i kiedy już widzimy, jak ta wojna wygląda, że widzimy zdjęcia, które przecież my dobrze znamy z Katynia, że tam się dzieje dokładnie to samo, my to wszyscy bardzo dobrze znamy, to, to jak zapytano Niemców już po tych zdjęciach, jak zapytano Niemców, a czy oni byliby w stanie cokolwiek poświęcić z tego swojego dobrobytu, który mają, są najbogatsi w Europie, prawda? Czy oni byliby w stanie coś poświęcić z tego swojego dobrobytu? No, nie bardzo. Nie bardzo, prawda? Nowe Audi czeka w kolejce, tam sojowe latte, a Polacy wielokrotnie od nich biedniejsi, wielokrotnie od nich biedniejsi, przez nich zresztą notabene w dużej mierze, wielokrotnie od nich biedniejsi. Jak, jak proszę Państwa, rozpoczęła się wojna i Ukraińcy zaczęli stamtąd uciekać, to jeszcze rząd się dobrze nie zorganizował, to tam tysiące Polaków stało pod granicą i już pytało, jak może pomóc. Bo to jest, proszę Państwa, to jest różnica pomiędzy niemieckością a polskością. To jest właśnie ta różnica. I ja jestem na przykład wielce przekonany, że ta polskość to jest coś, co jest Europie właśnie bardzo potrzebne. To jest coś, co jest lepszego niż ta właśnie, niż, niż ta właśnie niemieckość, bo co by było właśnie bez tego, gdyby takich Polaków nie było. I tak było zawsze. Bo jak Żydów po świecie wszędzie goniono, to oni znaleźli akurat miejsce gdzie? No w Polsce właśnie. I to też nie był przypadek, że tutaj akurat mogli swobodnie handlować, Żydzi i tak dalej.
To był właśnie element polskości. Przez te wszystkie... To jest tak, że my nie dość, że mielibyśmy, gdybyśmy korzystali z węgla, który jest w Polsce tutaj, tak? To nie dość, że mielibyśmy najtańszą energię w Europie, to jeszcze sprzedawalibyśmy teraz wszędzie i moglibyśmy być po prostu bogatym narodem. Tylko nie jesteśmy, dlatego że unijni urzędnicy się uparli, że będą, że każą nam zamykać kopalnie. Wszystkie wypłaty środków nam uzależniają od tego, czy my produkujemy tą brudną energię i tak dalej. I dzisiaj nawet, proszę Państwa, gdybyśmy chcieli otworzyć nowe ściany, to to już nie jest takie proste, dlatego że otwarcie nowych ścian, no na przykład trwa co najmniej dwa lata, plus oczywiście, jeżeli na to się nałoży ten podatek E T S, no to znów pytanie, czy to jest w ogóle opłacalne. Ale gdyby to wszystko zdjąć, to Polska dzisiaj byłaby potęgą, jeżeli chodzi przynajmniej o węgiel.
Dożyliśmy końca.
Państwa zapraszam teraz do zadawania pytań.
Ale pytanie zadam konkretne. Takich ludzi jak ja, represjonowanych, którzy walczyli o zmianę ustroju, jest bardzo wielu. Jesteśmy represjonowani przez prokuratorów i sędziów. Chciałem zapytać, czy przeprowadzona będzie lub ma, macie w planie przeprowadzić yy, lustrację sędziów i prokuratorów?
Jestem babcią. Panie europośle, to jest problem masowy w Polsce. Dzieci izolowanych od rodziców, mamy, taty w momencie rozwodu. Bezkarny, praktycznie odrzucany za każdym razem, między innymi przez panią Magdalenę Kochan, pana Libickiego. Robimy, walczymy, sama osobiście protestuję pod Sejmem kilka razy w roku, po trzy, po trzy noce, trzy dni, po to, żeby zwrócić problem. Nikt tego problemu nie widzi, a nasze dzieci są i nasze rodziny yy, rozdzielane po kilka lat, znęcane psychicznie, ukrywane przez matkę lub ojca, gdzie ojciec czy matka znajdują sobie inną partnerkę i znajdują dla swojego dziecka mamę innego lub tatę. Pomimo, jeszcze tylko chwilę, pomimo postanowień sądowych, które mamy, wykonalnych i kar nałożonych przez sądy, nie jesteśmy w stanie wyegzekwować, tak jak ja na przykład mojego kontaktu z wnuczkiem, którego nie widzę już od ponad trzech lat, pomimo postanowienia sądu i nałożonej kary przez sąd. Moja synowa przemieszcza się z miejsca na miejsce, nie podaje mi, nie podaje adresu zamieszkania, pomimo wezwania sądu w Szczecinie. Po prostu jest to problem masowy i nikt nam jako stowarzyszeniu nie chce pomóc. Zdobywamy szczyty, wołamy o pomoc. Błagamy i pana proszę, panie, panie europośle, o pomoc. O pomoc w tak trudnej sprawie. Dziękuję bardzo.
A jakby pani mi tylko powiedziała, bo to jest jakiś projekt, jest jakiś pomysł.
To jest projekt społeczny, druk sześćdziesiąt trzy.
A jaki macie Państwo pomysł, żeby rozwiązać tą sprawę? Bo mi się wydaje, że...
Ten, on jest odrzucany z Senatu za każdym razem.
Bo mi się wydaje, że...
Ale jaki jest pomysł na to? Bo, bo...
Opieka naprzemienna lub indywidualne podejście do tego.
Ale jeżeli sąd, ale bo ja rozumiem, że to jeżeli sąd daje tą opiekę, a któryś z rodziców się nie wywiązuje, no to wtedy raczej to chyba na etapie wykonawczym trzeba załatwić.
Panie europośle, to jest proste. Panie europośle, wystarczy tylko wprowadzić do kodeksu karnego rodzinnego. Jeżeli postanowienie sądu jest nie, niewykonalne, czyli osoba, czyli matka lub ojciec dostają karę, tak jak są kary za alimenty, trzy miesiące niepłacone i ojciec idzie do więzienia, tak samo trzeba to zrobić w przypadku alienacji rodzicielskiej. Wiem, że to słowo nie jest yy, akceptowalne w rządzie, więc mówię potocznie, izolacja dziecka od drugiego rodzica. Jeżeli dziecko wychowuje się przez ileś lat z rodziną jedną i drugą lub z jedną, a później zostaje pozbawione, to jest karygodne. To dziecko nikt, nic w przyszłości nie, nie da temu krajowi, tak? Po prostu jest zniszczone psychicznie. A na tym, przy tym cierpią i rodziny, i ja, która przez sześć lat byłam ze swoim wnuczkiem, a dzisiaj nie mogę go, jego widzieć i dostaję jakieś postanowienia sądu, które są i tak przez moją synową niewykonalne. Dziękuję.
W naszym rządzie. I też chodzi o to, że jeżeli my chcemy, żeby było lepiej, no to musimy wybierać takich ludzi, którzy jak przyjdzie co do czego nie mają wątpliwości. Wielu z Państwa pytało o sprawy, to się powtarza ciągle, reforma sądownictwa, reforma sądownictwa. Ja Państwu mogę powtórzyć za prezesem Kaczyńskim, bo ma w tej sprawie rację. Mianowicie on po- powiedział, że sprawa reformy sądownictwa została przegrana wewnątrz naszego obozu. I taka jest prawda. I taka jest prawda, bo proszę Państwa, gdyby nie to, co zrobił pan prezydent Duda, bylibyśmy dzisiaj w całkowicie innym miejscu. To jest tak, że to jest tak, że ci w sądzie, ci w Sądzie Najwyższym już wszyscy byli popakowani. To tylko wetami ich uratował, bo protestowali na ulicy. No niestety jest tak, że jak się jest prezydentem, to trzeba mieć odwagę podejmowania również trudnych decyzji, a nie takich, co zawsze w T V N-ie pochwalą. No zresztą sprawa T V N-u to jest też, też właśnie to dokładnie to samo. Do, to, to dokładnie to samo. E, to jest tak, że, ale oczywiście wierzę w to, że będzie można do tego wrócić, tylko no wiecie Państwo, jak teraz jest tak, że y, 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 to też prezydent przygotował nam, przygotował nam ustawę o tym, że można kwestionować status sędziego. Jeden sędzia może kwestionować status drugiego sędziego, czyli można podważać również wyroki, które zostały wydane. Nigdzie na świecie tak nie ma, przynajmniej państwa. To, to ja przyznaję panu, że oczywiście też głosowałem na prezydenta i jest mi z tego powodu, y, dlatego, że tak zrobił przykro, aczkolwiek pamiętając, że kontrkandydatem był Trzaskowski, który w tych sprawach w ogóle nie miał żadnych wątpliwości. To, to wiecie Państwo, to, to no, no niestety, niestety tak, tak to wyglądało.
Którzy prezydenci polscy yy, są proukraińscy? Bo mówił pan na początku, że niektórzy yy, prezydenci miast są proukraińscy. Proszę wymienić, którzy.
Dobry, ja jestem przedstawicielem ruchu społecznego Wolni Zjednoczeni Zachodniopomorskie. E, podobał mi się pana wykład historyczny. Też jestem za wielką, silną Polską. E, tylko e, z tej historii niestety nikt niczego nigdy się nie nauczył.
Wspomniał pan o przyjmowaniu Żydów do Polski. Przyjęliśmy również Krzyżaków. I niestety ponosimy do dzisiaj tego konsekwencje. Moje pytanie brzmi, w jaki sposób widzi pan wielką Polskę, gdy we Wrocławiu co trzeci mieszkaniec jest Ukraińcem? Jak, w jaki sposób widzi pan wielką i bezpieczną Polskę, kiedy w Krakowie co dziesiąty mieszkaniec jest Ukraińcem? Kiedy Polska buduje na granicy dwóch krajów słowiańskich chiński mur, a wpuszcza dziesięć, prawie dziesięć milionów Ukraińców, kiedy, bo państwo pewnie sobie nie zdajecie sprawy, ponieważ jesteśmy ogarnięci straszną siłą y, propagandy, że y, konflikt y, rosyjsko-ukraiński na Ukrainie y, trwa gdzieś na jakiejś niecałej jednej piątej kraju. To jest ogromny kraj. No, to jest ogromny kraj. W związku z czym całą tą e, uciekającą, potrzebującą pomocy e, część ludności ukraińskiej e, można było zatrzymać równie dobrze, budując im, e, brzydkie słowo, ale to tak się używa takiego słowa, obozy, które, w których mogliby przetrwać ten atak, tak? I państwo ukraińskie mogłoby pomóc. Moje pytanie jest takie, w jaki sposób widzi pan wielką i silną Polskę, kiedy przeznaczamy ogromne miliardy środków budżetowych na pomoc obcemu kraju, krajowi?
Ale wiecie Państwo, to ja od razu odpowiem na to pytanie. Bo, bo nie, to ja od razu odpowiem na to pytanie, bo, bo aż się, bo aż się, bo aż się prosi. Otóż chcę panu i państwu powiedzieć, że Wielka Polska to była Polska wielo, wielonarodowa. Ja nie wiem, czy ktoś z państwa wie, ale najwybitniejsi polscy królowie nie byli Polakami z korony. Kim był Władysław Jagiełło? No właśnie, no właśnie. Polskość to jest coś, tak jak mówił Rymkiewicz, to jest coś większego od nas, co nas dotyka. Każdy jak chce, to może być Polakiem. Pod warunkiem, że, pod warunkiem, że zgodzi się na pewne zasady. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w czasach największej Rzeczypospolitej, wtedy, kiedy była potęgą, ośmiu z dziesięciu największych rodów szlacheckich to były te rusińskie. Dzisiaj może powiedzieliśmy w części ukraińskie. To oni właśnie, jak Państwo tą chorągiew zobaczyliście, a Żółkiewski to co? Jakbyście zobaczyli te, te chorągwie, które tam stały, które biły rosyjskie wojska, z których my dzisiaj jesteśmy dumni, czy pod Kłuszynem, czy pod Chocimiem tureckie, to tam były ogromne zaciągi rusińskie, ukraińskie, jak możecie dzisiaj to nazwać. Za każdym razem, kiedy my walczyliśmy razem, to, to po prostu tłukliśmy i tłukliśmy ruskich i potrafiliśmy sobie poradzić z wszystkimi. A jak żeśmy się zwrócili przeciwko sobie, no to się dopiero wtedy zaczynały problemy. Problemy Rzeczypospolitej Problemy Rzeczypospolitej zaczynały się, proszę Państwa, dopiero wtedy, kiedy wybuchły powstania Chmielnickiego. To był największy problem Rzeczypospolitej, że wewnątrz tego, co myśmy razem tworzyli, tego wspólnego domu, zaczęliśmy się tłuc między sobą. Tak jak Państwo próbujecie to, niektórzy, nie mówię, że może i Pan, ale tak jak dzisiaj próbują to zrobić po raz kolejny, żebyśmy wzajemnie się tłukli ze sobą, mimo że mamy wspólne korzenie, mamy wspólne interesy. Kiedyś tak samo jak oni byli traktowani, tak my byliśmy traktowani. Byliśmy jednym państwem. Przecież ta cała Sicz kozacka, która tam powstawała, to oni się uczyli od Rzeczpospolitej, jak się wybiera, uczyli się od naszych sejmików, jak budować ustrój ten, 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 ten republikański. Myśmy kiedyś byli jak jedno ramię. A y, y, na tym polegała siła Rzeczypospolitej.
Ale w tej chwili, w tej chwili się to tak nie odbywa.
Jak Państwo sobie zobaczycie, jak mapa wtedy wyglądała, jak Państwo zobaczyliście, a dzisiaj próbuje nam się, dzisiaj próbuje się zrobić nam dokładnie to, co wtedy. Jeżeli chodzi o temat ukraiński, to tak jak Państwu mówiłem, ja, moim największym marzeniem jest to, co jest przeciwieństwem idei, którą Michnik wprowadzał z całą tą swoją ekipą po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I oni nawet, oni się pilnowali tego, żeby, po, żeby nie odrodziła się w Polakach myśl dotycząca tego, żeby Polska znowu była wielka. Dlatego wyśmiewali wszystko, co było związane z pierwszą Rzeczypospolitą, szlachtę i tak dalej, minimalizm, mikromalizm, prawda? I moim wielkim marzeniem, moim wielkim marzeniem jest to, żeby kiedyś w Polsce była klasa polityczna, która nie będzie wstydziła się tego, że Polska pochodzi, e, że Polska ma swoje tradycje od dziesiątego wieku, że ma, że ma wielkie, wspaniałe europejskie tradycje i będzie, i klasa polityczna, która będzie potrafiła do tego nawiązać. To jest moje, jakby, to jest moje wielkie marzenie. A nie da się zbudować tego wielkiego państwa w środkowej Europie bez wzięcia odpowiedzialności przez Polskę za, za ten, za ten obszar, który tutaj powinien być obszarem wolności, zarówno gospodarczej, jak i politycznej, republikańskiej, takim jak była kiedyś pierwsza Rzeczypospolita. I kiedyś razem z Rusinami, Ukraińcami potrafiliśmy taką przestrzeń stworzyć. Taką przestrzeń, ja chciałbym, żeby w, chciałbym, żeby w przyszłości znów udało się to zrobić. Oczywiście jest to bardzo skomplikowany eksperyment. To nie jest tak, że również w czasach pierwszej Rzeczypospolitej on nie budził różnych kontrowersji. Budził. Tylko rzeczywiście w tej chwili jest tak, że ja jestem przekonany, że po prostu mamy razem z Ukraińcami wiele wspólnych interesów e, i y, mamy wiele wspólnych interesów i chodzi o to, żebyśmy potrafili bardzo racjonalnie na to spojrzeć, bo największym marzeniem w tej chwili Putina jest, zobaczcie, co Dugin mówi. To jest taki ideolog słynny, telewizyjny, telewizyjny Putina. Co on powtarza w tych programach rosyjskich na głównej, na tej największej oglądalności? Że oni najbardziej to się boją tego, żeby w Polsce, żeby na terenie, żeby Polska dogadała się z Ukrainą, żeby Żeby Polska dogadała się w przyszłości z demokratyczną Białorusią, to jest ich największy koszmar. Oni tego się najbardziej boją. A skoro tego się najbardziej boją, no to chyba coś w tym jednak jest. I historia jest tutaj pewną podpowiedzią, którą uważam. Pamiętajcie Państwo, że my razem, gdyby, gdyby w przyszłości udało się coś stworzyć na tych terenach, to my, powiem Państwu tak, no to my już razem sami z Ukraińcami mamy więcej obywateli niż mają Niemcy. Mielibyśmy dużo silniejszą armię od nich. Potencjał gospodarczy w czasach, kiedy żywność znów daje, staje się, staje się towarem deficytowym, energetyka ogromna, po prostu moglibyśmy budować w przyszłości naprawdę, no nie chcę powiedzieć potęgę, ale Państwo wiecie, bardzo silne państwo, takim jakim była kiedyś pierwsza Rzeczypospolita. I uważam, że I uważam, że Rosja zrobi wszystko, żeby do tej współpracy nigdy nie doszło. W ich interesie jest to, abyśmy słuchali Niemiec, bo oni zawsze z Niemcami się dogadają. Tak uważam, jeżeli chodzi o te sprawy ukraińskie, ale oczywiście no my jesteśmy państwem polskim i w pierwszej kolejności powinniśmy dbać o naszych obywateli. Jeżeli o to, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, natomiast otwierać sobie, nie zamykać sobie tej perspektywy, nie budować tych szowinizmów, bo one są niepotrzebne. Tak zaczęły się problemy Rzeczypospolitej w siedemnastym wieku. Właśnie od tego. Też, to ma Pan rację, że też dobre nasze relacje z Ukrainą są zagrożeniem, są zagrożeniem dla Niemiec. To jest tak, że pamiętajcie, że ludzie od Chmielnickiego przyszli do polskiego króla, zanim się to wszystko zaczęło i mówili, że no przecież my jesteśmy wiernymi wnukami Rzeczypospolitej, prawda? To, to dlaczego wy nas tak traktujecie? I to nie jest tak, że oczywiście, jak to wtedy odpowiedział nasz król, że wy jesteście jak ten paznokieć, który jak czasem, prawda, wyrośnie, to trzeba go po prostu od, o, obciąć. I to jest tak, że, i to jest tak, że my, my musimy, no i od takich, od tego typu niesnasek zaczynały się prawdziwe problemy Rzeczypospolitej. Z tego złotego wieku Polska, Polska doświadczyła tego, co doświadczyła w osiemnastym wieku. Nie powtarzajmy tych błędów, uczmy się na tych błędach.
Ktoś ma, powiedzmy, jakiś kawałek terenu, a pod tym są złoża. Człowiek ten nie, nie, <clears throat> nie może, nie jest właścicielem tych złóż. Państwo może to na przykład te złoża <clears throat> dać koncesję zachodniemu koncernowi i ten go może wywłaszczyć, bo są cele publiczne.
Że państwo może wywłaszczyć kogoś, jeżeli ktoś sprzeda zachodnemu koncernowi swoje źródła pod swoją działką, tak?
<clears throat> Znaczy,
O to panu.
znaczy nie, nie. Źródeł pod swoją działką nie może sprzedać, bo nie jest ich właścicielem. Natomiast państwo jest y, właścicielem wszystkich y, zasobów y, naturalnych i może y, powiedzmy zasoby naturalne pod czyjąś działką sprzedać na przykład zachodniemu koncernowi.
Idę się zapytać o węgiel.
I ten, y, powołując się na cele publiczne, może potem
Kur. Idę się go zapytać, gdzie jest węgiel.
Rozumiem, rozumiem.
y, osobę wywłaszczyć.
Ten, ten gość jest jakiś zjebany.
Rozumiem.
Poza tym y, drugie moje y, pytanie.
Ale nie, no ale dobry temat poruszył, no bardzo ważny ten temat.
Y,
To już, to już będzie... Z, z, zgazowanie węgla, tak? Ma pan rację, któryś z panów na to, to podnosił, to jest bardzo przyszłościowe, Chciałbym, żebyśmy, chciałbym, żeby również Polska w przyszłości z tego korzystała, tym bardziej, że mamy ogromne zasoby. Tej ustawy, o której Pan mówił, związanej z tymi źródłami, które jakby gdyby ktoś zły kierował państwem i mógłby sprywatyzować to w kierunku zewnętrznym, ja tego nie znam tej sprawy, ale rzeczywiście trzeba zapisać, temu się przyjrzeć. Ma Pan rację, jeżeli tak rzeczywiście jest.
Polacy, co my powinniśmy zrobić, co możemy zrobić, żeby walczyć o nasz interes narodowy. To sprawa numer jeden. Sprawa numer dwa, odnośnie tej tożsamości narodowej, też o której pan wcześniej wspominał i o tym, że młodzi piłkarze nie chcą, nie chcą grać w piłkę.
Przestać płacić składkę na Unię Europejską. Natychmiast. Natychmiast. Od razu, od razu inaczej zaczną gadać.
Czy może, tak myślę, może, czy może dobrym by było rozwiązanie coś takiego, może to jest jakaś taka symbolika pewna, ale wprowadzić przepis, który mówiłby o tym, że wszystkie instytucje państwowe, wszystkie urzędy, po prostu wszystkie powinny mieć flagi narodowe, które były, byłyby wywieszone tak naprawdę cały rok, tak? Bo też przez tą symbolikę, co można łatwo zauważyć na przykład na tablicach rejestracyjnych, gdzie kiedyś była flaga Polski, tak? Teraz czegoś takiego nie ma, jest unijna, powiedzmy, flaga, tak? I przez Przez coś takiego, niby drobna rzecz, ale też wydaje mi się, że akurat tą tożsamość narodową się rozmywa. Trzecia kwestia to jeszcze kwestia bezpieczeństwa, o którym wspomniał pan radny Dariusz Matecki, o tym, że tutaj te firmy energetyczne przejmują, obcy kapitał przejmuje. Czy może można by było w jakiś sposób je, nie wiem, czy znacjonalizować, czy po prostu odkupić i wprowadzić przepisy ustawowe, które strategiczne spółki, które służą bezpieczeństwu Polaków, ekonomicznemu, gospodarczemu, bezpieczeństwu szeroko rozumianego, musiałyby być tylko i wyłącznie w polskich rękach i nie można by było ich sprzedawać w przyszłości.
Udało mi się. Musimy Jego możemy możemy tak
Dziękuję.
Bardzo dobre pytanie tutaj Pan zadał, jeżeli chodzi o symbolikę urzędów, jak są polskie urzędy. Ja jestem też zwolennikiem tego, być może trzeba będzie to ustawowo wprowadzić, chociaż nie wiem, czy teraz nie ma takich obowiązków, ale jeżeli nie ma, żeby polskie flagi musiały wisieć i koniec. Nawet jeżeli ktoś będzie się czuł bardziej Europejczykiem, tak jak pewnie niektórzy w Szczecinie, to i tak zmusić ich do polskiej flagi, niech codziennie na nią patrzą, skoro reprezentują państwo polskie. E, e, e. Pan ma problem z ukraińską flagą. Ja panu powiem, że ja mam większy problem z rosyjską, no ale możemy się różnić w tej sprawie. Dobrze. Jest tak, że... Jest tak, że yy,
No dlatego, dlatego specjalnie się przedstawiłem jako społeczny, kurwa. Żeby mnie nie ten.
Dzień dobry, ja mam pytanie. Kiedy w końcu będzie wprowadzona ustawa o dekomunizacji? U mnie sprawa się toczy.
Nigdy, bo mają umowę ze sobą. No.
jeżeli chodzi o dwa pytania o dekomunizację, które pani chciała, żeby zdekomunizować wszystko w Polsce. No, wiecie państwo, ale to jest też... Ja nawet może i byłbym tego zwolennikiem, tylko rozumiecie państwo, że to jest tak, że no, nas w Parlamencie Europejskim reprezentuje Cimoszewicz, Miller, Belka i tam, prawda, no to, to też bynajmniej też zdobywają legitymację, prawda, demokratyczną. No to jest ciągle ten sam problem.
Cyfryzacji wydało rozporządzenie o nieszkodliwości masztów, tych, które, z których pobieramy kontakt poprzez komórki i nasze laptopy.
Chodzi o to, że pochodzę z gminy Dobra Szczecińska. U nas bez badań środowiskowych postawiono na niewielką ilość mieszkańców dwadzieścia sześć masztów. W mojej odległości mojego domu jest ich osiem. To jest odległość od trzystu do, do kilometra, które mają jednak szkodliwy wpływ na, na przyrodę, na wody gruntowe i na życie ludzkie. Ja nie jestem przeciwko masztom, tylko one powinny być pod szczególną kontrolą.
Nie, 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 nie. Masakra, po prostu takiego fopa strzelił, że...
Agnieszka Przybylska, serdeczne dzięki za wszystko, co pan, ale też panowie ogólnie występujący dzisiaj robicie.
Bardzo dobre pytanie, kurwa. Najpierw trują nas śmiercionkami, potem pięć G.
Za odwagę też, za odwagę i wytrwałość.
Szkodliwość masztów, która powinna być pod kontrolą. Ja też nie jestem w tej sprawie specjalistą, ale na zdrowy rozum wydaje się, że pani ma rację. No być może trzeba się przyjrzeć też tym sprawom. Ja nie wiem, jak to tu wygląda. Jeżeli chodzi o te maszty tele, te, te, telekomunikacyjne, jeżeli są blisko domu, nie jestem tutaj specjalistą.
Ja jeszcze mam tylko krótkie pytanie. Panie europośle, ja mam pytanie dotyczące renty planistycznej. To jest dosyć niepokojący i dosyć niebezpieczny temat. Jaki jest Pana stosunek do tego, do zmiany ustawy o rencie planistycznej?
No. Wyrzucanie nas z domu. Zgodnie z prawem. Wszystkich.
Proszę się dowiedzieć.
No. Wszystkich was z domu.
To dotknie nas wszystkich.
Wszystkich. Z domu wylecicie wszyscy.
A od przyszłego roku będzie to po prostu odbieranie własności.
Panie ministrze, ja myślałam, że za waszych rządów to będzie naprawdę sprawiedliwość. Ja się tego doczekałam, że brata mi zamordowano, teraz kombinuje się mnie zamordować. Dwa dni temu miałam eksmisję z mieszkania, co ja niepełnosprawna, z jedną nogą bosą, nawet mi nie pozwolił się ten komornik podnieść. Z, na jednym bucie i z łopatą przyszli wszystko wyrzucać. Ja ile się zgłaszałam do ministra, ja bym chciała pana Ziobrę spotkać, panu też dzwoniłam, a już nie mówię o panu Mateckim, który na internecie na mnie paszkwile wypisuje. Do czego to doszło? To wy tak inwalidów kochacie? To wy inwalidów byście... Nie, nie koniec. Proszę pana, ja muszę skończyć. Co pan tutaj będzie mi mówił, że ma... To ja weszło do mikrofonu. Co pan wyrabia? Gorzej jest niż za komuny było. Ja za komuny lepiej miałam niż teraz. Teraz ja jestem szykanowana w Szczecinie. Z czego pan się śmieje? Pan sam mnie szykanuje w tym swoim internecie. Proszę mi pomóc. Proszę zawołać ministra, żeby się zajął moją sprawą. Co chcecie, żebym ja śmiercią, śmiercią yy, padła w Szczecinie?
Nie, ja nie chcę tego, żeby pani śmiercią padła.
Proszę pana, mafia szczecińska z prezydentem na czele.
Nie, ja nie chcę tego, żeby pani śmiercią padła.
Proszę pana, mafia szczecińska z prezydentem na czele niszczą mnie na każdym kroku.
Ale ja, pani...
A wy, a wy sprawiedliwość, nie! Sprawiedliwość jaka? Że w sądzie nigdzie nie mogę wygrać nic.
Jestem za czymś, za to, że...
Ale ja... Dobrze.
Przestań pan! Od urodzenia jestem od...
Dobrze.
Przestań pan przeszkadzać! Zaś ukartowali sobie tylko swoich.
Dobrze, ja pani... A, a, ale ja słucham, ale ja słucham pani, dobrze, ale ja słucham.
Ja właśnie byłam Ja byłam za PiSem, a teraz co? Właśnie będę przeciwna. Za to, co robicie. Do czego doszłam?
Dobrze, dobrze, ale ja panią rozumiem. Ja panią...
Ja jestem tak wnerwiona.
Zaraz pani odpowiem, ale ja zaraz pani odpowiem.
Nie, jeszcze muszę dokończyć, bo przeszkadzacie mi.
Tylko tam jeszcze ktoś chciałby zadać pytanie. To proszę, niech pani dokończy.
A ja, ja się dopiero dowiedziałam, bo wy wszystko robicie, żebym ja nie wiedziała, gdzie wy jesteście.
Jakie...
A ja utrudniacie mi dojście. Ja jeszcze pojadę, pan powie panu Kaczyńskiemu, ja jeszcze jego dorwę. Jak on miał się spotkać ze mną? Jak mi, nie, jak mi pomaga? Nie widzi pan, co się na internecie dzieje z moją osobą? Dopuściliście, żeby... Do czego pan dopuszcza w Unii Europejskiej? Żeby na człowieka niepełnosprawnego w internecie szkalowali wszyscy? Żeby szkalowali. To pół Szczecina mnie szkaluje. Nawet ci na pewno, co siedzą na internecie.
Dobrze, ja pani zaraz odpowiem, dobrze.
Dlaczego można do internetu wpisywać moje... A po drugie, za co ja jestem szkalowana? Za to, że ja od urodzenia niepełnosprawna i na wózku jeżdżę? Za ten wózek? Za wózek jestem.
Ale...
Cebula. Coś z cebulą.
Panowie, panowie, co się dzieje? Panowie. O co chodzi? Spokojnie.
Dobra, weź, weź panią tam.
Spokojnie, panowie.
W szpital, nie? Że dużo młodzieży, dzieci yy, po tych pandemiach, po tym ma bardzo dużo załamań psychicznych. I u nas w Szczecinie jest jeden szpital dla... dla...
Ale panowie, panowie, co się dzieje?
Proszę, pro...
Panowie.
Proszę się
O co chodzi? Spokojnie. Spokojnie, panowie. Panowie, spokojnie.
O pijany jest.
Nikt pana nie atakuje, wszyscy pana wysłuchali. Ale nikt pana nie atakuje.
Przepraszam, teraz mówi pan Bernard, spokojnie.
Jedno.
Znaczy, ja mam tak...
Proszę państwa, wszyscy, wszyscy mają możliwość się wypowiedzenia, żeby się wypowiedzieć.
I organizacyjnie prośba o zajęcie miejsc mimo wszystko, bo robi się zamieszanie. Jeśli można, to niech wszyscy usiądą na spokojnie, dobrze? Bo, bo robi się
Będzie miał coraz
Tak.
niepotrzebna atmosfera.
cieplej, tak, na spotkanie.
Pan Bernard, proszę bardzo.
Ja sobie